Dokładnie w tym budynku, być może w tych oknach, które widać za mną, albo w oknach z drugiej strony, albo w zupełnie innych oknach, ale na pewno tu. Od kilkunastu, gdzie od kilkunastu? Od kilkudziesięciu godzin grupa kilku osób pracuje bez ustanku nad ostatecznym kształtem naszej aplikacji w staraniach o Europejską Stolicę Kultury dwa tysiące szesnaście. I zawsze chciałem to powiedzieć i tylko nam, i tylko nam, i tylko nam. Zdecydowali się o tym opowiedzieć. Chodźmy. Nie za poważnie, to widać, że to jest śmieszne? Jest poniedziałek, późne popołudnie, gdzieś w centrum Łodzi. Zabytkowa kamienica, piękna klatka i my.
Mieszkańców miasta, przecinek, społeczności, przedmieść i regionu, przecinek, wywołanie trwałych efektów i stanowienie integralnej części długofalowego rozwoju kulturalnego i społecznego miasta. Kropka. Poprawiamy aplikację, dopieszczamy ją, sprawdzamy, czy nie ma żadnych błędów, błędów interpunkcyjnych, literówek. A sprawdzamy pytania, ponieważ aplikacja odpowiada na mnóstwo pytań zadanych przez Komisję Europejską.
Nad czym pracuję? Nad Europejską Stolicą Kultury, nad raportem. No, robię drugą część tak naprawdę. Łukasz robi e, główną aplikację.
Zamknąć nawias, znak zapytania, jak długo trwałyby obchody?
Ja dostałem wszystko w formie tekstowej, a potem trzeba to wszystko tak zrobić, żeby się to i dało czytać, i żeby się to dało oglądać, żeby to wyglądało jakoś atrakcyjnie. No, ja właściwie to często lubię taką pracę, bo, bo, bo to ciśnienie daje tyle energii, że to się jakoś tam nie rozmaśla. Ta kreatywność wynikająca właśnie z tej takiej stymulacji mózgowej jest trochę lepsza, więc i, i, i niektóre pomysły są lepsze niż pewnie gdyby to szło tak leniwie na spokojnie.
Żadnych nerwów tu nie ma. Jest skupienie i praca.
Jak długo tu jesteście, ile czasu już pracujecie nad tym ostatecznym kształtem naszej aplikacji?
Nad ostatecznym kształtem zaczęliśmy pracować już naprawdę bardzo dawno temu. Nad samym projektem ogólnie w dwa tysiące siódmym roku, a nad aplikacją zaczęliśmy, myślę, że jak tylko zostaliśmy oficjalnym koordynatorem w lutym tego roku.
Dwójka, dwójka żeńska.
W tym momencie to się wszyscy zajmujemy wszystkim, czyli staramy się, żeby właśnie nie było już żadnych, żadnych błędów, wprowadzamy coraz to nowe poprawki. My wprowadzamy poprawki, niektórzy wysyłają nam maile, więc wprowadzamy nowe poprawki i tak poprawiamy poprawki poprawek.
Już jest wszystko zrobione, tylko teraz są takie dopieszczenia, że było wiadomo, że nie ma tam żadnych pominięć, że, że nie ma błędów, więc my już jesteśmy po tej korekcie językowej, ale sprawdzamy, czy tutaj te pytania, które tworzą szkielet, na którym to jest budowane, są poprawnie sformułowane, czy nie ma jakichś błędów. Więc to jest już taka końcóweczka zupełna.
No mam nadzieję, że dzisiaj to już tak się ma ku końcowi, chociaż widzę, że dziewczyny przyszły, to, to jeszcze sobie trochę posiedzimy. Aplikacja aplikacją, ale w międzyczasie to strasznie zapraszamy w imieniu głównego koordynatora, czyli Mai Kudlińskiej, na piknik dwudziestego dziewiątego sierpnia na Bałuty i w swoim imieniu na dwunastego września na Księży Młyn. Dziękuję.
Jesteśmy już naprawdę na finiszu. Aplikacja powinna być gotowa dzisiaj w nocy.
Zdążymy?
Tak, oczywiście, bez żadnego problemu. Zdążymy. O ósmej trzydzieści w poniedziałek zamówiony jest samochód. Wsiadamy do samochodu z wydrukowanymi pięknie, przepięknie aplikacjami i zawozimy je do Warszawy. Więc musimy zdążyć.
I tak to właśnie wygląda. Fajne dziewczyny, fajne chłopaki i praca do samego końca nad tym, żeby nasza aplikacja była najfajniejsza z najfajniejszych. No i jeszcze jakaś puenta. Witek mówi, że na puentę wystarczy, że trzymamy kciuki. Stąd gotowy materiał trafi do drukarni, a z drukarni trzydziestego pierwszego sierpnia prosto na biurka w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Trzymamy kciuki za naszą kandydaturę, trzymamy kciuki za organizatorów i inicjatorów pomysłu Łódź, Europejska Stolica Kultury dwa tysiące szesnaście.